Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj do Was przychodzę z tagiem, a dokładnie z moim autorskim book tagiem, czyli z Girl Power Book Tag. Ostatnio czytałam Good Night Stories for Rebel Girls i wpadłam na pomysł, że fajnie byłoby stworzyć jakiś tag związany właśnie z tą książką. No i mamy też marzec, miesiąc kobiet w Stanach i Dzień Kobiet w Polsce i w innych krajach. W każdym razie też w ostatnim reading logu wspominałam, że szykuję coś specjalnego na marzec, jakiś specjalny filmik i tak właśnie to jest ten specjalny filmik. <laughs> Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie kategorie wymyśliłam, jakich odpowiedzi udzieliłam i kogo nominowałam do tego tagu, to zapraszam Was dalej do oglądania. Czekajcie, muszę odpisać mamie, bo mama do mnie pisze. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, już tłumaczę, na czym polega tag. Wzięłam kobiety z tej oto książki, które istniały naprawdę. Dopasowałam jakąś cechę charakteru, która mi się z nimi kojarzyła i wybrałam bohaterki, które najbardziej lubię z książek i które też miały właśnie tę cechę. Nie wiem, może brzmi to jakoś tak strasznie zagmatwanie, ale kiedy będę odpowiadała na te pytania, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli zastanawiacie się, jakie są kategorie, jakie są pytania, to na dole w opisie jest wszystko podane. Jest 10 kategorii, także możecie sobie już tam teraz zajrzeć. Wiecie, zrobiłam taki wstęp, początek, mówię, że możecie oglądać, a tutaj wszystko jest w opisie. <laughs> Nie no, oczywiście, no nie żartuję, <laughs> ale tak jest. Chciałam jeszcze wytłumaczyć, że do niektórych kobiet z tej książki dobrałam cechę charakteru, która pasowałaby do wszystkich innych. Chyba tak jest w większości, ale musiałam wybrać jakąś jedną tę cechę i stwierdziłam, że tak to jakoś połączę. Także nie miejcie mi tego za złe, to nie jest tak, że jedną kobietę uważam za taką, a nie inną, a resztę nie. Nie, tu nie o to chodzi. Chodzi o wspólną zabawę, o to, żeby pomyśleć sobie o swoich ulubionych bohaterkach z książek i tak dalej, i tak dalej. Także, żeby już nie przedłużać, mam nadzieję, że jakoś nakreśliłam, o co mi chodzi i przechodzę już do pierwszej kategorii mojego autorskiego tagu, dokładnie book tagu, czyli Girl Power Book Tag, <laughs> haha, ale się jaram. <laughs> Ok, czyli pierwsza kategoria, Maria Skłodowska-Curie, Twoja ulubiona, mądra bohaterka. I tak jak już Wam wspominałam, to nie chodzi o to, że tylko Maria Skłodowska-Curie jest mądrą kobietą w tej książce, nie. Wszystkie kobiety w tej książce są mądre i nie tylko w tej książce, no wiecie, ale chodzi o tą taką cechę charakteru, która mi się pierwsza jakoś nasunęła na myśl, kiedy właśnie pomyślałam o Marii Skłodowskiej-Curie. No i tutaj akurat będzie taki kapitan Obviously, czyli pierwszą bohaterką będzie Hermiona. To jest jedna z moich ulubionych, mądrych bohaterek. Bardzo w ogóle cenię sobie tę bohaterkę, jak w ogóle się ona zmieniła, ponieważ ona w pierwszej części Nie była za bardzo lubianą postacią. Wydaje mi się, że im później, tym po prostu lepiej stała się ona bardziej przyjacielska, że jakby ta mądrość nie była tylko i wyłącznie u niej na pierwszym miejscu, chociaż no zawsze sobie ją bardzo ceniła i była taka głodna wiedzy i wydaje mi się, że jest to taka bohaterka, z którą ja zawsze chciałam się jakoś utożsamiać. Wychodziło to czasem lepiej, czasem gorzej. I bardzo lubię też Emmę Watson, uważam, że idealnie pasuje w ogóle do tej roli, jakoś tak łączy mi się z postacią Hermiony książkowej, także tak, zdecydowanie jest to Hermiona. I drugą postacią do tej kategorii ja tutaj wzięłam tytułową Agnes Grey. Była guwernantką i z racji tego też, że miała taką dużą cierpliwość do tych swoich podopiecznych, którzy nieraz dawali jej w kość. Tak naprawdę, naprawdę. <laughs> I bardzo cenię ją po pierwsze za ten spokój, ale też po drugie za tą wiedzę, którą posiadała z różnych dziedzin, że umiała zawsze tę swoją wiedzę wykorzystać, umiała zawsze służyć dobrym słowem i jakoś nakierować te swoje uczennice, bo tam chodzi mi konkretnie o tą jedną scenę z uczennicami. Umiała dokonywać dobrych wyborów w swoim życiu, więc nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o tą taką mądrość książkową, ale też o tą taką mądrość życiową. Także tak, tutaj dopasowałam dwie bohaterki i przechodzę już automatem do drugiej kategorii. I mamy tutaj drugą kategorię, czyli Rosa Parks, twoja ulubiona odważna bohaterka. Ja wpisałam twoja ulubiona w nawiasie, no bo jakby samo przez się chodzi o to, że mają być to ulubione bohaterki, no ale jakoś tak czytam. Bo mogę też czytać Rosa Parks, odważna bohaterka, ale nie wiem, no mniejsza z tym. W każdym <laughs> razie mam tutaj dopasować odważną bohaterkę i wybrałam tutaj Claire z serii Obca, Diany Gabaldon. I nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o moment, w którym Claire przechodzi przez skały i nagle odnajduje się w nowej rzeczywistości, musi sobie w niej poradzić, musi przede wszystkim przeżyć, co jest niezwykle trudne. Więc nie chodzi mi tylko i wyłącznie o ten moment, ale chodzi mi też o jej życie, które prowadziła przed tym przejściem przez skały. Czyli chodzi mi konkretnie o to, że była pielęgniarką w czasie II wojny światowej. Ja w ogóle podziwiam wszystkich ludzi, którzy ratują życie drugiemu człowiekowi i mają taką ogromną odwagę, żeby wykonywać taki, a nie inny zawód, zawód lekarki, lekarza, pielęgniarki, pielęgniarza i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, no podziwiam, naprawdę. O, ogromny szacunek. I właśnie tak pomyślałam, że Claire musiała się odznaczać ogromną odwagą, podejmowała niekiedy trudne decyzje, które często zapadały jej w pamięć i które odbijały się na jej psychice, więc jakoś tak pasowało mi, że Claire jest po prostu odważna. No a to, że później przeszła przez skały, znalazła się w zupełnie innej epoce i napotkała na swojej drodze zupełnie inne przeciwności losu i tam też musiała często kierować się no, rozumem i odwagą, chociaż niekiedy tego rozumu jej brakowało, co mnie no, troszeczkę wkurzało, ale jako bohaterkę bardzo ją lubię i bardzo lubię, w jaki sposób jest wykreowana. Także tak. <laughs> Trzecia kategoria, czyli Amelia Earhart. Twoja ulubiona, inspirująca bohaterka, czyli bohaterka, która Cię inspiruje. I tutaj właśnie dopasowałam postać, którą chciałam też podać w pierwszej kategorii, ale stwierdziłam, że do tej trzeciej będzie pasowała idealnie. I chodzi mi tutaj dokładnie o Jane Eyre z książki Dziwne losy Jane Eyre. Jane Eyre to jest taka postać, o której nie da się zapomnieć. W momencie, kiedy czytałam tę książkę, ja czułam, jakby do mnie mówiła: pamiętaj, postępuj zawsze w zgodzie ze swoim sumieniem. Nie rób niczego na siłę, bądź prawdziwa, bądź szczera. I tak bardzo zawsze mnie urzekało to, w jaki sposób Jane odzywała się do innych ludzi, do innych postaci, <laughs> może tak powinnam powiedzieć. Przede wszystkim podziwiałam też to, że jak można spojrzeć na okres, w którym została wydana ta książka, że jej myśli i jej słowa były naprawdę bardzo odważne i bardzo współczesne, nawet w 2020 roku, więc to jest dla mnie naprawdę ogrom inspiracji i przede wszystkim zawsze miała jakiś obrany cel i nigdy się nie poddawała, pomimo tego, że życie ją nie rozpieszczało. Także Jane Eyre jest super babką, naprawdę. <laughs> I przechodzimy teraz do kategorii czwartej, czyli siostry Bronte, najlepsze siostrzane przyjacielskie relacje. Ja w ogóle chyba nie wiem, czy tutaj zaznaczyłam, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda... O, to jest to tak. Zobaczcie, jak wygląda grafika sióstr Bronte w tej książce. Ja tak przeglądałam tę książkę, czytałam sobie ją i jak zobaczyłam tę grafikę, no to mówię wow, wow. <laughs> O, i zobaczcie, nawet tutaj jest cytat, nie pamiętałam go. I'm not an angel and I will not be one till I die. I will be myself. Tak jakby po prostu powiedziała Jane Eyre, Charlotte Bronte. No i tutaj jeszcze jedna tak bardzo, znaczy wszystkie ilustracje w tej książce są wspaniałe, ale tutaj jeszcze jedna jest, tak jak już jesteśmy przy tym, zwłaszcza że tutaj odpowiedź akurat będzie krótka. I tutaj jest właśnie ilustracja Tamary de Lempickiej. Ja w ogóle uwielbiam jej obrazy. Piękne. Piękności. <laughs> I jeżeli chodzi o moje ulubione siostrzane, przyjacielskie relacje, to teraz w sumie pomyślałam jeszcze o jednej. <gasps> Dobra, to powiem o dwóch takich relacjach, jedne siostrzane, drugie przyjacielskie. Pierwsza siostrzana relacja to przede wszystkim małe kobietki, bo kocham to, jakie ciepło jest w domu Jo, Amy, Beth i Meg, jaka jest zażyłość między nimi, jaka jest więź między tymi siostrami. Ten dom, który one tworzą, to wszystko jest takie cudowne. I teraz wpadłam na pomysł, że podobały mi się jeszcze jedne przyjacielskie relacje, A mianowicie tych czterech przyjaciółek ze Stowarzyszenia Wędrujących Dżinsów. Pamiętam, że te książki czytałam namiętnie, film też oglądałam i pierwszą część kochałam, zwłaszcza ten motyw Grecji w stowarzyszeniu. Tak, to są te dwie książki. Wiem, że powinnam powiedzieć tylko o jednej, ale się streszczałam, więc uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. <laughs> Od razu jakoś tak cieplej na sercu mi się robi, kiedy o tym myślę. Dobra, przechodzimy teraz do kategorii piątej. Idziemy jak burza, jesteśmy już w połowie. No. <laughs> Kategoria piąta, czyli Elżbieta I. Twoja ulubiona bezwzględna i lub władcza bohaterka. Właśnie jak rozmawiałam z Martą Myrą Kruszynką, to zastanawiałyśmy się, którą cechę charakteru wybrać. Czy bezwzględną, czy władczą. I ja tak powiedziałam Marcie, że chyba bardziej będzie bezwzględna, bo pamiętam, że kiedyś nauczyciel z historii w liceum powiedział, że drink nie powinien nazywać się Krwawa Mary, tylko Krwawa Elżbieta, bo Elżbieta więcej głów ścięła. Okej. On był nauczycielem historii, nie podważam. I tak stwierdziłam, że ta cecha bezwzględna no, często musi cechować władców i władczynie, ale władcza też może być, więc gdybyście chcieli, to wydaje mi się, że jakby te dwie cechy jakoś tam ze sobą współgrają. I dobra, okej, ja tutaj dopasowałam jedną bohaterkę i to bohaterkę, którą poznałam ostatnio. I mnie to zachwyciło, że po prostu mogę ją tutaj dopasować. Pierwsze pomyślałam też o tej matko, jak ona się nazywała z Mroczniejszych odcień magii Wiktorii Schwab. Ta królowa, która jest siostrą bliźniaczką tego brata. Siostrą bliźniaczką tego brata, <laughs> czaicie, tak ja to powiedziałam. Tylko pomyślałam, że no ona nie była moją ulubioną postacią. Przechodzę już do tej, o której myślałam i tą, którą lubię, a mianowicie chodzi mi tutaj o Evelyn Hugo, czyli tytułową bohaterkę książki Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I muszę powiedzieć, że jest to bohaterka, która nie jest bez serca. Tego nie można jej przypisać, bo nie, odwrotnie. Kocha ona naprawdę całą sobą i często po prostu była bardzo nieszczęśliwa, ale wydaje mi się, że żeby dojść do tego, do czego doszła, musiała czasem, a właściwie często postępować bezwzględnie. Życie jej nie rozpieszczało, wiedziała, gdzie się chce znaleźć za kilka lat, wiedziała, jaki ma cel, obrała go i w tym kierunku właśnie podążała. Czekajcie, noga mi zdrętwiała. Ała, ała, ała. Aha, jeszcze Was przesunęłam, przepraszam. Także tutaj Evelyn Hugo pasuje idealnie. Okej, przechodzimy teraz do kategorii piątej. I przechodzimy teraz do kategorii szóstej, czyli Grace O'Malley, czyli Twoja ulubiona bohaterka żądna przygód. I ja tutaj pomyślałam, jak już wcześniej wspominałam też o mroczniejszych odcieniach magii, mogę też wspomnieć o Lili z tej książki, która była taką właśnie postacią żądną przygód i to zdecydowanie od pierwszych chwil wiemy, że ona chce coś robić, ona nie boi się ryzyka. To znaczy wkurzała mnie w pierwszej połowie książki, zwłaszcza to, jak się zachowywała i jak postępowała, bo no, była złodziejką i niekiedy jej postępowanie strasznie mnie denerwowało, że była taka uparta. No ale gdyby nie była uparta, to w sumie też jakby to powiedzieć, nie mogłaby spełnić swoich marzeń na temat przygód. To, że mnie wkurzała, nie wyklucza tego, że jej nie polubiłam, więc tak, Lili to zdecydowanie właśnie jest ta bohaterka. I tutaj też pasowałaby Magda, ale Magda z drugiej i trzeciej części, ponieważ te Magdy lubię najbardziej, najmocniej. Bardzo lubię to, jak się one zachowują, jak postępują i jakie decyzje podejmują. Tak, także tutaj też bym mogła Magdę. Mówię Magda, ale w sumie nie powiedziałam, z jakiej książki. Chodzi mi o Magdę z serii Żniwiarz, także dopasowałabym i Lili, i Magdę z serii Żniwiarz, także tak, dobra, okej. <laughs> I przechodzę już teraz do kategorii siódmej, czyli Jane Goodall. Twoja ulubiona bohaterka, która żyje w zgodzie z naturą. I może być też tutaj bohaterka, która żyje w zgodzie ze swoją naturą, czyli nie wiem, ma jakieś nadprzyrodzone moce i jakoś się im poddaje i bardzo lubicie właśnie tę postać. I tutaj bohaterka, którą wybrałam, jest to Gosia z serii Szeptucha. Uwielbiam Gosię za poczucie humoru. Za to, że siedzimy w jej głowie i w momencie, kiedy ona idzie przez las i panicznie boi się kleszczy, to co, że zaraz może wyjść jakaś zmora, to co, że zaraz może wyjść mokosz albo jakaś strzyga. To nie, Gosia ubiera po prostu kalosze, czapki, rękawiczki, tylko żeby nie złapać kleszcza. <laughs> Kocham to w niej, po prostu uwielbiam. Uwielbiam też to, że wszystko dzieje się blisko natury. Podoba mi się też to, że historię Gosi poznajemy stopniowo, że jest tam też Jaga, która dodaje uroku całej tej historii, że jest Mieszko. Po prostu, o, no ale to jest tak kobiecy. <laughs> Uwielbiam tę serię, uwielbiam Gosię i to, jaką postacią jest, i to, że właśnie po pierwsze żyje w zgodzie z naturą, a po drugie też żyje w zgodzie ze swoją naturą, z tym, co jakby nie chcę zdradzać, ale z tym, co los dla niej przygotował, więc tylko tyle, bo może jeszcze nie czytaliście tej serii, ale jak coś, to Wam bardzo, bardzo polecam, bo ja uwielbiam, czyta się mega szybko i po prostu pochłania od pierwszych stron, a właściwie jest to seria Kwiat Paproci, czyli właśnie Gosia Gosława z serii Kwiat Paproci, bo ja powiedziałam Szeptucha, ale tak naprawdę są tam różne części i cała seria nazywa się Kwiat Paproci, także tak. <laughs> Kategoria ósma. Frida Kahlo, twoja ulubiona bohaterka, która jest artystką. Ja tutaj przypasowałam akurat Celię, czyli moją ulubioną bohaterkę z... Cały czas mówię ulubioną, ukochaną i tak dalej. No ale nie mówiłabym o bohaterkach, których nie lubię. W każdym razie chodzi mi tutaj o Celię z sagi o ludziach lodu i pojawia się ona w pierwszych tomach i zdecydowanie te pierwsze tomy lubię najbardziej. Przede wszystkim jej relacje z Tengelem Dobrym i to, jak ten romans między nimi wygląda i to jest takie romantyczne i to, że ona nie ma jakichś tam nadprzyrodzonych mocy, to tam spoko, ale jest artystką, bo pamiętam, że ona po pierwsze na początku maluje pewien obraz w kościele, a po drugie pamiętam, że ona później podawała się jako mężczyzna chyba, bo nie mogła jako kobieta malować i malowała tapety.
Tak, tak coś kojarzę, że to właśnie było coś takiego, ale wiem, że ona była na 100% artystką. Pomyślałam sobie, że Lena z Stowarzyszenia Wędrujących Jeansów też była artystką, też malowała i też ją chyba najbardziej lubiłam. Ale to tylko tak, wiecie, dodałam. Przechodzimy teraz już do kategorii dziewiątej, czyli do przedostatniej. Nancy Wake, bohaterka, która Cię zaskoczyła. I tutaj akurat przypasowałam sobie Demelzę. Ja myślałam o Demelzie w tej kategorii w zgodzie z naturą, bo Demelza właśnie jest taką bohaterką, która dobrze czuje się w Cornwalli. Ona lubi łąki, lubi swój ogród, więc Demelza mi tam też pasowała, ale jeżeli chodzi w ogóle o Demelzę, to jest to postać, która bardzo często zaskakiwała mnie przede wszystkim swoim spokojem, swoją mądrością, swoją skromnością, ale też swoją odwagą i jakie decyzje podejmowała. Tak, to zdecydowanie jest bohaterka, która często sprawiała, że mówiłam: wow, no na to bym nie wpadła. Najważniejsze jest to, że mamy teraz podpunkt 10 i mamy pytanie ostatnie, czyli Virginia Woolf, twoja ulubiona autorka. <laughs> I teraz, jak człowiek tak się zastanowi i pomyśli, jaką tutaj jedną autorkę wybrać, taką ulubioną, ulubioną, nie w sposób. To znaczy, ja nie umiałam, może ktoś nie będzie miał z tym problemu, bo ma taką jedną autorkę, którą kocha i super, ale ja nie umiałam. I tak sobie pomyślałam, okej, siostry Bronte. Kocham. Jakiej książki się nie chwycę, to uwielbiam. Za silne charaktery kobiece, za mądre kobiety, za wspaniałe relacje między bohaterami, za przenikliwość obserwacji. No, po prostu cudo. Potem myślę sobie, Jane Austen. Już dawno nie czytałam i musiałabym odświeżyć, ale za cięte jak brzytwa języki <laughs> i dialogi między bohaterami, za poczucie humoru, za wspaniałe kobiety i świetnie zarysowane intrygi, za niekiedy bardzo śmieszne sytuacje, czyli już mamy praktycznie 4 autorki, <laughs> jakby nie patrzeć. Pomyślałam sobie jeszcze, 47 książek Margit Sandemo, którą uwielbiam, bo też w ostatniej części autorka się pojawia i historia jej życia też jest tam wpleciona i wytłumaczone jest, dlaczego powstała ta saga. I w momencie, kiedy trochę poznałam życiorys Margit Sandemo, bardzo polubiłam w ogóle ją jako autorkę. J.K. Rowling, która stworzyła Harry'ego Pottera i sprawiła, że ja pokochałam czytanie, to znaczy zawsze gdzieś tam to lubiłam, ale to nie był jakiś taki nałóg, uzależnienie. A teraz mogę zdecydowanie powiedzieć, że czytanie jest moim uzależnieniem. Meg Cabot, bo kochałam jej książki o pamiętnikach księżniczki i czytałam je namiętnie. I Dziewczyna Ameryki. Agatha Christie, czyli jej błyskotliwe kryminały, które sprawiły, że w momencie, kiedy je czytałam, przejście z sekcji dziecięcej do sekcji dla dorosłych w bibliotece nie wydawało mi się takie straszne, choć bardzo tego nie chciałam, ale czytałam Morderstwo w Orient Express, jak byłam młodsza i wiedziałam, że jak będą tam inne kryminały podobne do tego, to wiedziałam, że się zawsze odnajdę w tej części biblioteki, więc Mogłabym tutaj wymieniać sporo autorek, które ukształtowały moje upodobania literackie. Jest cała masa jeszcze przeze mnie nieodkrytych autorek, których książki jeszcze nie przeczytałam. Kocham jeszcze inne kobiety, które pisały książki i które ukształtowały w ogóle moją wyobraźnię, moje myśli, moje osądy. Zdecydowanie czytanie jest dla mnie bardzo ważne i nie tylko autorki, bo również autorzy, ale z racji tego, że jest to Girl Power Book Tag i ostatnie pytanie dotyczy autorek i w tym miesiącu czytam książki autorek. Teraz pomyślałam, że jeszcze Diana Gabaldon, jej grubaski, które po prostu kocham i w których się zatapiam, i za jej Frasera, bo przecież co ja bym zrobiła bez Jamesa Frasera. <laughs> Także tak, kochani, tak prezentuje się mój autorski Girl Power Book Tag. Mam nadzieję, że pytania Wam przypadły do gustu. Jeżeli chodzi o nominacje, to tak, po pierwsze nominuję Martę, czyli Myrę Kruszynkę. Po drugie nominuję Ulę, czyli Słomkę. I po trzecie nominuję Karolinę z kanału Come Book. Także jeżeli chcecie też zrobić ten tag albo chcecie odpowiedzieć na te kategorie, na te pytania na dole w komentarzach, to super, mega się jaram, mega się cieszę, odpowiadajcie. Będzie mnie to mega cieszyło, bo jestem ciekawa, jakich Wy odpowiedzi byście udzielili. Jeżeli macie swoje social media i chcecie też zrobić ten tag, no to droga wolna, słuchajcie, nie musicie się pytać, po prostu fajnie, gdybyście mnie oznaczyli. Fajnie, gdyby ten tag poszedł po prostu w świat, podobnie jak Fall into Autumn book tag, który przerósł moje wszelkie oczekiwania, ile osób go w ogóle zrobiło, dla mnie to był szok. Kochani, jeżeli macie ochotę, róbcie, mam nadzieję, że kategorie Wam się podobają. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wy byście odpowiedzieli na te pytania, kategorie. I co, kochani, dziękuję Wam najmocniej za uwagę, dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Mua! Pa! <laughs>